Hejka widzowie, tu Fioletowa Gośka i w tym odcinku zobaczycie dzień, dzień w szkole Rozalii. Ja to nagrywam w sobotę, ale uznajmy, że w, świe- że w ich świecie jest poniedziałek. Oj. Nieważne. Dobra, to zaczynamy. Mm. Która godzina? Już siódma? Okej. Okay. Dobra, ubiorę się w to dzisiaj. W to się ubiorę. Ścielę łóżko. Dobra, ubrana. Idę do szkoły. Znaczy, no, później trochę idę do szkoły. Um, dobra, pakuję telefon. No i git. Okej. To co jeszcze mogę zrobić? Ojej, już ile kurzu jest na tej półce, a ja mam alergię na kurz. Dobra, zatykam nos i idę umyć tę ścierkę. Oj. Dobra, umyta. No i zrobione. Jakie dzisiaj lekcje? A, zaczynam od dwóch matematyk pod rząd. Ja akurat lubię matematykę i jestem z niej dobra. <clears throat> No właściwie to mam dobre oceny. Szczerze też się boję, co będzie za rok, jak pójdę do siódmej klasy. Podobno siódmoklasiści ciągle mają kartkówki, sprawdziany. Na pewno też dojdą nowe przedmioty. Chemia, fizyka. Oj. Ym, no. Dobra, budzę Natalkę. Natalka! Natalka! Eee. Cześć, Rozalia. Cześć. Hmm. Która godzina? E, muszę... Sp- to było niechcący. Ech. E, masz. O, dzięki. Dobra, ubieram się. Okej. Ciekawe, czy rodzice już chyba się jeszcze śpią. No, czasami jako pierwsza wstaję. Mamo, tato, wstawajcie! O, co się dzieje? I minęła siódma. Co?
Siódma? Tak. O nie, ja dzisiaj idę... Jadę do pracy. Nie, nie będę zdalnie pracować dzisiaj. O. Mamo. O. Cześć, Rosalia. Mamo, jest po siódmej. Po siódmej? Po siódmej? No tak, wstałam o siódmej. Ojej, już. E, już ten, idę robić śniadanie. Nie trzeba, sama sobie zrobię. Nie, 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 zrobię ci. No dobra. E, to ja już się powoli szykuję. Ty się jeszcze nie ubrałaś? No nie. Natalka. Wiem, że masz trochę później śniadanie w przedszkolu, ale będziesz mogła coś porobić, jak się ubierzesz natychmiast. No dobra. Okej, biorę plecak. Hmm, kiedy ja miałam miesiączkę? Cztery tygodnie temu, to lepiej wezmę podpaskę. Dobra. Biorę jedną podpaskę. Albo na wypadek dwie. Ech. O. O, już się kończą podpaski. No, teraz będą potrzebne tylko mi, bo Natalka jest mała, a mama jest w ciąży. Jak się jest w ciąży, to się nie ma miesiączek. No. Dobra, idę. A ty nie miałaś wychodzić? Tylko sprawdzałam godzinę. Aha. Jakiś czas później. Dobra. Ja już muszę się zbierać. Pewnie, kochanie. Nie, życzę ci miłego dnia. Nawzajem. Dziewczynki i, i tobie, kochanie. I tobie, maluszku. Nie mogę się doczekać, aż przyjdzie na świat. Ja też. Ja też. Dobra, idę. Jeszcze telefon. Mm. Dziewczynki, spokojnie. Która godzina? Um, siódma trzydzieści. Ja już muszę iść. Powodzenia. Znaczy, no, życzę ci miłego dnia. Nawzajem, mamo. Tobie też, Natalka, tobie też, ym, maluszku. To ja już idę. Pewnie. A ty, Natalka, możesz sobie jeszcze coś porobić. Okej. No co jest? No. E, to część druga będzie, ponieważ muszę iść. To pa.